Dobry wieczór Państwu, lub jak to się mówi w internetach, kochani. Ostatnio, oprócz niestety epidemii, tematem, który pozostaje na tapecie, są wybory prezydenckie. Postanowiłem pochylić się nad tą sprawą i dziś na kanale Beztroski Łątkowski zaprezentuję Państwu, zaprezentuję Wam projekt ustawy, który sam przygotowałem, Nowe prawo wyborcze. Nie, nie będziecie się nudzić. Dlaczego? Dlatego, że projekt mojej ustawy jest zwięzły, konkretny i konkretny. Tak jak inne akty normatywne tego typu, określa wszystkie ważne aspekty związane z wyborami, tylko nie ma na przykład dwustu iluś stron, tylko strony dwie. Na początku, tak jak można przypuszczać, określa, jakich wyborów będzie dotyczyć ta ustawa. Artykuł pierwszy, ustawa Nowe Prawo Wyborcze określa zasady i tryb zgłaszania kandydatów, przeprowadzania oraz warunki ważności wyborów do Sejmu, Senatu, Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, do kół gospodyń wiejskich, prezesów rodzinnych ogródków działkowych, selekcjonera reprezentacji Polski oraz innych wyborów odbywających się na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Rozdział drugi, bardzo ważny, zwłaszcza dla Was, drogie panie, przypomnijmy, że kobiety dość długo walczyły o swoje prawa wyborcze, dlatego moja ustawa jasno i zwięźle określa, kto miałby prawa wyborcze w momencie, w którym weszłaby w życie. Artykuł drugi, paragraf pierwszy. Prawo wybierania, czyli czynne prawo wyborcze, posiada wyłącznie Jarosław Kaczyński, chyba że Jarosław Kaczyński postanowi inaczej. Paragraf drugi. Prawo wybieralności. Bierne prawo wyborcze posiadają osoby określone przez Jarosława Kaczyńskiego. Następnie projekt ustawy określa okręgi wyborcze i teraz rzecz bardzo ważna w kontekście być może majowych wyborów. Wyborcza, bo jak się okazuje, tak naprawdę tej kampanii nie ma, no bo kandydaci nie mogą spotykać się z wyborcami w momencie, kiedy wszelkiego różnego rodzaju zgromadzenia są zabronione. Dlatego w moim projekcie ustawy kampania wyborcza jest nieco inaczej sformułowana, rozdział czwarty. Kampania wyborcza rozpoczyna się z dniem, w którym Jarosław Kaczyński zaczyna myśleć o wyborach i ulega zakończeniu na chwilę przed rozpoczęciem głosowania przez Jarosława Kaczyńskiego. Następnie rzecz podstawowa dla każdych wyborów, ustalanie wyników wyborów. Wyniki wyborów ustanawia jednoosobowa Państwowa Komisja Wyborcza w składzie Jarosław Kaczyński. Warunkiem ogłoszenia wyniku wyborów jest zaniesienie ich do pani Basi do sekretariatu. Paragraf trzeci. Ogłoszenie wyników wyborów następuje poprzez przekazanie ich przez panią Basię do powszechnej informacji.
Następnie ustawa, projekt ustawy określa organy wyborcze, wybory do Sejmu i Senatu, no i clue, moi kochani, drodzy Państwo, clue całego projektu ustawy, czyli przepisy regulujące wybory prezydenckie. Wybory prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odbywają się, jeśli Jarosław Kaczyński uzna ich przeprowadzenie za słuszne. Artykuł jedenasty. Wybory odbywają się na drodze wyboru prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej przez Jarosława Kaczyńskiego. Oraz artykuł dwunasty. Wybory odbywają się w momencie, w którym Jarosław Kaczyński będzie miał ochotę je przeprowadzić. Kochani, zobaczcie, jak to usprawnia cały proces, niweluje wszelkiego rodzaju napięcia społeczne i dyskusje, dyskusje, których w tym momencie nie ma. I ostatni dział, protesty wyborcze. Przeciwko ważności wyborów lub wyborowi określonej osoby nie może być wniesiony protest z powodu, że w nowym systemie prawa wyborczego nie istnieje taka konieczność. Paragraf drugi. Nie ma konieczności składania protestów wyborczych, ponieważ wybory dokonywane przez Jarosława Kaczyńskiego są niepodważalne, niezbywalne i nieomylne. Cały jednolity tekst projektu ustawy znajdziecie na fanpage'u Beztroski Łątkowski. Ja namawiam Was do tego, żebyście przyjrzeli się temu projektowi. On jest bardzo dobry. Dlaczego? Dlatego chociażby, że po pierwsze usprawnia działanie państwa polskiego po ludzku. Ile trwa liczenie dwudziestu milionów głosów, a ile trwa liczenie jednego głosu? Po drugie, ta ustawa jest dobra merytorycznie. Ona nie jest pisana w nocy, na kolanie w Sejmie. Ona jest pisana tu przed chwilą, na komputerze. I po trzecie, zminimalizowanie kosztów aktu wyborczego. Przecież te pieniądze można zaoszczędzić i przeznaczyć na rzeczy dużo bardziej przydatne, na maseczki, rękawiczki, różnego rodzaju sprzęt do szpitali, na telewizję publiczną w przyszłym roku, czy też na działalność ojca Rydzyka. Zastanówcie się nad tym. Czuję, że chcecie poczytać więcej. Myślę, że to jest sprawa bardzo ważna dla nas, dla Was, dla obywateli tego kraju. Dlatego proszę o lajkowanie, subskrybowanie, udostępnianie. Do zobaczenia. Hej!